Siemanko, z tej strony Mr. G oraz Mati. W dzisiejszym odcinku będziemy przypiekać jedzenie w tosterze. Będziemy losować czas, w jaki będzie przypiekane jedzenie. Od 15 sekund aż do godziny. Najpierw zostawcie subskrypcję na tym kanale oraz co?
Łapkę w górę.
Dokładnie, łapki w górę, a my przechodzimy do pierwszego dania. Zobaczymy, co tam będzie. Dobra, sprawdźmy w pierwszym daniu, co my tutaj mamy. Dobra, sprawdzamy. O!
O!
Żelki zaraz! Żelki do tostera? Serio? Może podzielmy się tą paczką, proszę bardzo. Ale chwila, najpierw wylosujmy czas. 4 minuty.
A ja? 2 minuty. O, właśnie 2 minutki minęły.
Żelki. O!
Ej, dobre!
Wyciągaj.
Jest ten, kisielek.
Jaka papka, ale sklej ci buzię, stary.
Ej, taki kisiel, tylko bardziej kleisty, bez kitu. To smakuje jak rozpuszczany taki lizak bardzo lukrowy.
Jest! Moje! Stary. O! Nice! Patrzcie, jak dotykam tylko widelcem, od razu to się ciągnie. Jak? Jakie gorące!
Ej, to jest taki... Ej, to jest taki luk. Ej, patrzcie widzowie. Ja podnoszę talerz.
Mówię wam, że to chrzęści jak cukier. To się zmieniło już w cukier. A! Parzy! O nie! Patrz, toster aż się O! Dobra, to ja idę po ściereczkę i czyścimy toster. Także widzowie, poszliśmy po rozum do głowy i stwierdziliśmy, że damy papier do pieczenia tutaj, żeby się więcej nam nie pobrudziło.
Czyściłem godzinę to.
Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy.
Ej, teraz ja bym chciał...
Pierożki! 2 minuty.
2 minuty, no jak ja 2 minuty, to nawet...
<laughs> I będziesz musiał to zjeść. Dobra, i uwaga, ja. Też 2 minuty.
Aha, śmiał się, śmiał się.
Serio? Serio? Takie? One nie będą gotowe do zjedzenia, nigdy.
Znaczy, nocny...
Tak, i lecimy. Pasztetem. O! Z naszymi pierożkami. Dopiero woda zaczęła puszczać.
Ej, to jest twarde, tego nawet nie nabijesz. A nie, nabijesz.
Ledwo co. To jest zmrożone, stary, jeszcze.
Mięso jest, tak jak mówiłem, upieczone, tylko...
O fu! Stary, jakbyś jadł mąkę. Mięsko jest dziwne, zmrożone, jakby się jadło z mrożonego prosiaka. Co? Następna runda. Mati, słuchaj, teraz masz do wygrania równą stówkę. Wystarczy, że wygrasz ze mną w Match Masters. Patrzcie, ja mam trochę większe szanse niż Mati, bo mam Diamond Boostery, więc będę miał większe szanse na wygraną. Dobra, rozpoczynamy rozgrywkę. Kto kogo rozwali, Mati, no? No i to był wielki błąd, panie kolego. Proszę bardzo, pyk, gwiazdeczki. I zaraz uruchamiamy mojego Diamond Boostera. Zdobędę na pewno super moc. Ta stuwa nie trafi do ciebie, nie ma opcji.
Chłopie.
Używam supermocy gwiazdeczki. Nice. I teraz doładowało mi Diamond Boostera mojego. Aktywacja. I uwaga, zobaczcie, teraz wyprzedzam Matiego o lata świetlne, nie? Pyk!
Ej, co za cheaty, tak się nie bawimy.
Diamond Booster, no. Tak jest! I ponownie aktywacja mojego Diamond Boostera.
W następnej rundzie cię rozwalę.
Tu musiałbyś, stary, wiesz co zrobić?
Wejść w link w opisie, tak jak wy widzowie możecie wejść w link w opisie i wejść z mojego linku albo z kodu QR, który jest dostępny teraz na ekranie. Dzięki czemu dostaniecie piniatę. A tam z piniaty słyszałem, że lecą kozackie nagrody. Boostery, naklejki oraz wiele, wiele innych fajnych nagród. Więc koniecznie wbijajcie przez kod QR lub przez link w opisie i możemy razem ze mną możecie zagrać. Do zobaczenia w grze. Widzisz, Mati, niestety nie wygrywasz tej stówki. Ona zostaje u mnie, a my przechodzimy do kolejnego jedzenia. <coughs> Widzowie, powiem wam tak. Nigdy nie jedzcie nic zmrożonego, niegotowego, surowego.
Nie.
Nigdy, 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 nigdy. Nie polecam. Broń Boże. Sprawdzamy, co mamy dalej. Uwaga! Ja! 7 Days! Ej, to będzie dobre.
Ej, to dobra.
To będzie kozak. Tak, czekaj. O! Strzał na kręcenie kołem fortuny. Minutę? Serio? Tak krótko?
Minutę.
Dawaj, Matija.
A, jestem taki leciutko? A, ej, wtedy mogłem 15 minut.
15 minut. Zazdroszczę. Zazdroszczę. O! Najgorsze wiecie co jest? Że nie zmieniliśmy papieru i już widzę, że te 7 Days są mokre od tych rzeczy po pierogach.
O, koniec czasu.
Uuu, zobaczcie, to co mówiłem, on jest mokry chyba po pierogach, tak mi się wydaje. Ale jaki gorący, stary, ja się współczuję, że ty... Aaaa, będziesz 15 minut czekał na to. Ale czujesz ten zapach? Mmm.
Spalonych pierogów.
Nie spalonych pierogów, tylko świeżutki krosancik, prosto z piekarni.
Karny chyba się uczy.
Czekolada jest zimna, szukane. Te ciasto, słuchajcie, ono przyjmuje ciepło, ale je zatrzymuje. Jest jak, nie wiem, izolacja. Czekolada jest zimna.
Może ty... A, ja lubię spieczono, widzisz?
Akurat czasik. Sprasowany jak żelazkiem. Słuchajcie, to jest prawdziwy... Jak to się nazywało? Lagun! To jest lagun, ten co na drzewie przecież był. Ktoś rzucił Seven Daysa na drzewo, a babka jakaś wezwała policję, że to jest jakieś zwierzę dziwne, bo to w sumie trochę wygląda jak zwierzę, nie?
Zdechnięty szczur, o.
O nie, o nie, o nie. Nie chciałem tego widzieć.
Ej, ale dobre. Dobre. Trochę gorąca.
Dobre, mówisz? Pyszne. O! Jak wypłynęło! To co, stary, przechodzimy do następnej rundy. Dobra, sprawdzamy, co mamy w kolejnej rundzie. Uwaga!
O.
Serio? Mandarynki?
Ej, dobre, to będą takie suszone owoce. Jedliście.
Serio? Uwaga, ja losuję czas. 15 minut.
15 minut. Kurde.
Mocniej.
Jedna godzina.
Serio?
Zostawiamy?
No dobra. Teraz mandarynki po pierogach, po krosantach.
Się zamknął toster.
Zostawiamy i widzimy się za 15 minut, a później za godzinę. Także widzowie, już ponad 14 minut.
5 minut.
A widzę, że tu już końcówka czasu. Ja już chciałbym tam zajrzeć, zobaczyć, co jest z tymi mandarynkami, nie? Jak mandarynki w ogóle mogą wyglądać po upieczeniu?
Chciałem suszonej wody.
Co jest? Patrz, jaki dżem mi się zrobił! Ej, mocne! Moje puściły sok, stary.
A ej, twój...
Ogólnie widzowie, to pachnie jak ziemniaki. Ale jak wciśniecie na przycisk subskrypcji, to szansa, że będziecie czuli, bardzo wzrośnie, bardzo.
Jeszcze 45 minut, ja cię nie mogę.
A, gorące!
Ej.
<laughs> To co, widzowie, widzimy się za 45 minut, jak Matiego będą już gotowe. W końcu! Yeah! Ciekawy jestem, jaki będzie efekt.
Ja już Powicza tak się robiło.
Błagam, wyłącz ten dźwięk, błagam. Błagam. Nice. Bo to jest mój budzik ogólnie, nie? Co jest? Czemu nadal to jest takie samo? O co chodzi?
Bo ty ścisnąłeś, a ja nie ściskałem.
O.
A! Oparzyłem się.
Co, gorące?
Nie, jak lodowate, no.
Dobra, to co, przechodzimy do następnej rundy, zobaczyć, co tam będzie. Dobra, widzowie, szczerze mam nadzieję, że teraz będzie coś ciekawego, no bo mandarynki to było nuda, była nuda.
Ochyda była.
Ochyda i nuda, ustalmy, to było nudne, więc sprawdźmy, co mamy teraz. Nice! W końcu coś ciekawego.
O! Ej!
Sprawdzimy, czy popcorn da się zrobić w tosterze. Ej, dobra, to ustalmy jedną rzecz. Jak będziemy mieli taki sam czas, to wkładamy całą torebkę, a jeśli oddzielnie, to oddzielnie wkładamy.
Dobra, to kręcimy najpierw.
Dobra, uwaga.
4 minuty.
4 minuty. To w końcu porządnie zakręcił. Uuu.
2 minuty.
No dobra, otwieramy. Specjalnie nie będziemy wyłączać kamery i będziecie czekać razem z nami, żeby usłyszeć, czy strzela, czy nie.
Ej, ale wiesz, że wtedy mój żołądek tego nie strawi.
O, o! Coś strzeliło.
2 minuty zaczęły.
Ale to nie robi się w mikrofali. O, o! Twój czas. No niestety, Mati. <laughs>
No i co ja mam zjeść kukurydzę? W sumie nie mam porównania, czy to smakuje dobrze, czy nie, bo nigdy takiej nie jadłem.
Nie no dobra, spróbuj tylko, wiesz, czy da się chociaż pogryźć, czy cokolwiek, czy nie. Jakie słone! O! Dobrze, że przyszedłeś akurat na zegarek.
O.
Zobaczmy. Nic! Serio nic! Ja nie wiem, ile to musiałoby się piec, żeby to się zrobiło. Jak? Dlaczego? Masakra. Dobra, to co?
Żołądek nie
Przechodzimy do następnej rundy, po prostu. Zobaczmy, co tutaj mamy. O! Paróweczki berlinki!
Ej, to się uda. To z czajnika też?
Minuta! Kobietami.
Też minuta.
Serio? To co? Parówa na pół?
Ej, a mi?
Ała! <laughs> Co ona tu ma? Zobacz, co ona tu ma?
Parówa za parówę.
Zobaczymy. Minuta, ale to się zrobi, słuchajcie, ale parówka będzie zrobiona, spalona. Uhuhu. I uwaga. O, parówki!
Ej, to mi się rozwaliła.
Dobra, przetestujmy gorącą paróweczkę. Ej, dobra jest! Lepsza niż z mikrofali.
Ej, taka...
Jest taka przypieczona.
Jest taka, jakbym ugotował w wodzie i go ją na patelnię jeszcze.
Lekko przysmażył, no. Paróweczki z tostera polecamy. Są dobre.
10 na 10.
10 na 10, jeśli chodzi o parówki, dokładnie. Sprawdźmy, co mamy w kolejnej rundzie. Mam nadzieję, że też coś dobrego jak parówki. Uwaga, 3, 2, 1 i...
2. O.
Wow! Serek camembert!
No. Dobrze, nie...
Nie wiem, losuję czas, bo chciałbym go zrobić naprawdę nie za mocno.
<laughs>
No to mocno.
15 minut. To jest...
Dobra, mam nadzieję, że ta godzina to nie będzie przesada. I twoje 15 minut, mam nadzieję, że też będzie git. Dobra, już minęło 15 minut, twoje, Mateusz, więc zobaczmy, jak wygląda serek Camembert.
Gorzej.
Kurczę, idealnie.
Ej, dlaczego zawsze twoja strona jest bardziej ta?
Rozwalona, nie wiem, stary, nie pytaj. Zabieraj swój serek, konsumuj.
Ej, dobre.
Załóż żurawinka, żurawinka.
No, żurawinka. Ja to lubię takie rzeczy.
O tak, idealnie zrobiony. Dobra, czekamy godzinkę, w sumie to już 40 minut na moje i zobaczymy, jak będzie mój wyglądał. Spójrzcie, tu już zaczęło kapać, sosik zaczął kapać.
Ej, bez kitu.
Co jest?
Ej, weź to.
On przez to, że się tak rozlał, się nawet nie spiekł. Uważam, że ten toster jest popsuty, stary, coś jest z nim nie tak.
Ja mam coś takiego, że jak ja już jestem po tej godzinie.
Ale gorące! Dobra, dobra. To co? Przechodzimy do kolejnego dania. Do następnego.
No, chyba tak. Ja mam nadzieję, że to jest coś, co mnie pobudzi. Czekolada.
Energetyk.
Energetyk. O, Oreo.
O! Ale wykrakałeś! Co jest?
Bo ja czuję czekoladę z daleka. Ja w ogóle takie rzeczy to ja o.
Da. Dobra, kręcimy. Ile czasu moje Oreo?
O, płeło.
50 sekund! Godziny wylosujesz.
2 godziny. Nie ma. O, też 50 sekund.
Ej, jak? Jak to jest możliwe?
Dwa na zimno.
A jak? Dobra, zobaczmy. Jak tu na... Co jest? Ej, czy te moje Oreo? Patrzcie.
Ej, miękkie są.
Tak, ale zobacz, co się z moim stało.
Do Xboxu.
A! Parzy! Patrzcie, on się rozpuścił ten sos. Ej, pyszne. Kozaczek, naprawdę. Widzowie, polecam Oreo na ciepło. Jeszcze do tego zimne mleko.
O no.
I już naprawdę można to jeść. Oreo z tostera na poziomie parówek. Dobra, przechodzimy już do ostatniej rundy, moi drodzy. Rundy finałowej. Zobaczmy, co teraz będziemy mieli. Finał! Ja już widzę, co tutaj jest. Pizza! Więc Giuseppe.
Giuseppe o. 50 sekund, fajnie.
Godzina!
Godzina.
O!
O, proszę.
Bella ciao, Bella Italiano tu przyjechał. Nice!
Dzisiaj przeniesiemy się do świata kulinarnej Italii.
Ej, moja jest zrobiona. Nice. Wow! Gorąca. O nie!
O, tak!
Zamrożone tu jest całkowicie. Pieczarki surowe i mrożone zimne. Dobrze, szanowni państwo, także nadszedł czas na sprawdzenie pizzy po godzinie. My tu mamy, czy ona jest spalona? Już widzę, że tak. O! Jaki placek serowy tutaj wyszedł nam.
Ej, myślę...
Ej, ale to może być naprawdę dobre, stary. To może być naprawdę... Pokaż widzom. Ej, patrzcie, jak to wygląda. To jest placek po prostu serowy.
To jest brykiet, brykiet. Dobrze to wygląda.
No, jak smakuje?
Twarda. Twarda.
Poka. Ojej.
Słabo. Spalona bułka z serem.
Ale nie jest surowa.
No nie jest surowa, ale nie czuć nic, żadnych dodatków, bo zostały spalone i one tylko zalatują węglem, tylko i wyłącznie, nie?
Oho, oho, oho.
Lepiej?
Ła, kurde, tu mi karton się wbił.
A, sorki. No dobra, tym oto miłym akcentem żegnamy się z wami. Koniecznie zostawcie łapki w górę oraz subskrybujcie ten kanał. I co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!